Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jak, jakichś braci kamraci, y, którzy się zbierali w jakichś grupkach i nagle brat kamrat wystawiał kilkanaście tysięcy członków do obwodowej komisji wyborczej.
No ja przewracam oczami, no bo trudno to po prostu w jakikolwiek sposób sensowny skomentować to, o czym mówił wczoraj Roman Giertych, który jeszcze używał takich patetycznych słów, że z pełną odpowiedzialnością taką tezę stawia. No ja myślę, że Roman Giertych po prostu brnie w, w to swoje szaleństwo związane z tym, że na pewno jest mnóstwo nieprawidłowości, a może nawet w ogóle fałszerstwa. Sugerował to w swoich wpisach. Natomiast warto podkreślić, że takimi słowami po prostu obraża ponad ćwierć miliona osób. Tych osób, które w komisjach, obwodowych komisjach wyborczych pracowały, które były zgłoszone tam przez różne komitety, w tym przez komitet kandydata Platformy Obywatelskiej, do, do której Roman Giertych już należy. I tak to wygląda przy każdych wyborach. Komitety, które zare- są zarejestrowane w Państwowej Komisji Wyborczej, mogą zgłaszać swoje osoby do komisji wyborczych. Mogą zgłaszać mężów zaufania po to, żeby przyglądały się te osoby całemu procesowi wyborczemu i temu, jak wygląda w poszczególnych komisjach liczenie głosów. No i stawianie takich tez w tym momencie przez Romana Giertycha, no jakby, no podważa w ogóle cały ten, cały ten proces. W ogóle dla mnie to są jakieś nieprawdopodobne, nieodpowiedzialne słowa.
Jak do, spotykacie się w Sejmie, obserwuje pani czy to pana mecenasa, czy rozmaitych jego mm, kolegów. Jak e, widzicie taki odbiór tego? Czy on jest traktowany jeszcze poważnie?
Znaczy, no myślę, że z, przez kolegów ze swojego klubu, w, wie, przez wiele osób na pewno tak. Natomiast no ja kontaktu z panem posłem Giertychem nie mam. No mijamy się gdzieś oczywiście w korytarzu, ale to, to tyle.
Mhm. No pewnie pani nie lubi, powiedzmy sobie szczerze.
Natomiast, natomiast to w ogóle chyba nie jest kwestia lubienia czy nie lubienia, bo żeby kogoś lubić, to trzeba kogoś w jakikolwiek sposób poznać i nawiązać jakąś w ogóle relację.
Wydaje mi się, że mecenas Giertych nie potrzebuje aż tak dużo, ale no, no, zostaw, zostawmy. Mhm.
Natomiast, natomiast no, myślę, że po prostu te teorie, które gdzieś są rozsiewane przez pana posła, no, tak naprawdę długoterminowo mało komu służą, podważają zaufanie do państwa, do procesu wyborczego. To naprawdę koniec końców odbije się nam wszystkim czkawką. To, co w ogóle robi, no bo to nie jest oczywiście tylko Roman Giertych, to są także inni politycy Platformy Obywatelskiej, którzy w podobne tony zaczęli uderzać. No, nawet, nie wiem, no, wiceminister obrony narodowej Cezary Tomczyk. Te wszystkie osoby, które w, w taki sposób komentują to, co się dzieje, No robią to po prostu, no myślę, że patrząc tylko na jakiś taki bardzo krótki okres czasu i jakiś doraźny zysk polityczny, a koniec końców myślę, że Platforma po prostu na tym straci. Znaczy ja, ja jestem ostatnią osobą, żeby doradzać Platformie i pewnie przez polityków Platformy też jestem ostatnią osobą, żeby słuchać moich rad, ale moim zdaniem to naprawdę skończy się tak, że będziemy to widzieć w sondażach. Spadek poparcia dla Platformy Obywatelskiej już nie tylko przez złe rządzenie i złe decyzje na tym poziomie rządowym, ale właśnie przez takie historie, jakich przykładów dostarcza nam Roman Giertych.
To jeszcze jedno pytanie związane z tym układem, o którym pani mówi, rządzącym tak naprawdę. Pani powiedziała o panu Tomczyku, o panu Giertychu, no, który kiedyś używano tego określenia szuria, no chyba można śmiało użyć do tego, co, co wczoraj prezentował, no bo to jest no, szaleństwo, te jego słowa, ale tak naprawdę te dział... po pierwsze Roman Giertych jest bardzo prominentną postacią układu władzy. Po drugie, te działania tak naprawdę zautoryzował premier Tusk, minister Bodnar, wiceminister Myrcha. W gruncie rzeczy cały układ władzy e, tworzony przez Donalda Tuska, no, nawet formalnie opiera się tak naprawdę na tym działaniu, na tym działaniu Giertycha. W tym kierunku zmierza dzisiaj polski rząd i polskie państwo.
Znaczy, no tak, ja się zgadzam z tą diagnozą, bo y, też, y, też wydaje mi się, że premier Donald Tusk doskonale sobie zdaje sprawę, co kto mówi, y, czemu ktoś y, mówi i daje na to takie ciche przyzwolenie. No, może nawet mniej ciche, bo ostatnie wpisy pana premiera też y, tutaj idą w taką stronę, że no przecież, przecież powinniśmy poznać ten wynik wyborów, tak jakbyśmy go nie znali. I jak prześledzi się dokładnie wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej od pierwszego czerwca, od drugiego czerwca po, po tej dacie drugiej tury, to część tych wypowiedzi naprawdę jakby mocno zaczęła się radykalizować, że na początku to były ra- raczej pewne spokojne wypowiedzi, no i nagle po jakimś czasie w zasadzie już słyszymy te takie y, uwagi dotyczące, a może jednak sfałszowana, w sumie to my nie wiemy, ile, jak się rozkładają te głosy. Wszystko po to, żeby tak naprawdę zachwiać zaufaniem do tego procesu wyborczego. Tu warto podkreślić, no jeżeli ktoś widział jakieś nieprawidło- nieprawidłowości, no mógł wykorzystać, skorzystać z tej procedury złożenia protestu wyborczego. Były przecież takie mm, osoby, natomiast, natomiast no, cały czas kręcenie się w kółko, mówienie, że coś na pewno jest nie tak, trzeba wszystko sprawdzić, no doprowadza po prostu do tego, że y, albo koniec końców zniechęci ludzi do pójścia na wybory w, przy kolejnym rozdaniu, przy kolejnych wyborach, albo po prostu ludzie nie będą wierzyć w wynik wyborów. No, to jest takie radykalizowanie tego, tej swojej grupy, swojego plemienia.
A ja...